Karty wróżek. Przesłanie od wróżek dla Ciebie. Co jest przed Tobą ukryte? Wybierz jedną z trzech kart. Niech to będzie wybór intuicyjny. Zastanów się, która karta rezonuje z Tobą, a następnie wybierz numer jeden, numer dwa lub numer trzy. Sprawdź swoje przesłanie i koniecznie zaobserwuj Arbitrum i zasubskrybuj kanał na YouTube. Karta numer jeden. Flirt. Numer trzydzieści jeden. Może coś Tobie podpowiada. Słowo kluczowe to uwaga. Wiemy wszyscy, że mały flirt może być niezłą zabawą. Ktoś ukrywa przed Tobą flirt. Ktoś ukrywa przed Tobą korespondencję. Uważaj, miej oczy szeroko otwarte. Jeżeli jesteś w związku, ufaj swojej intuicji i wypatruj znaków i przeczuć. Ale jeżeli jesteś singielką lub singlem, ta karta mówi, że ktoś ukrywa przed tobą uczucie, które do ciebie żywi, więc jest to wspaniała wiadomość. Komuś się podobasz, ale jeszcze ci o tym nie powiedział, więc również miej oczy szeroko otwarte i wypatruj znaków, bo wkrótce może cię spotkać wspaniały flirt. Karta numer dwa. Intruzi, uwaga, numer pięćdziesiąt sześć, może Tobie coś podpowiada. Słowo kluczowe tej karty to granice. Wyznaczaj zdrowe granice w związkach. Wyznaczaj zdrowe granice w relacjach, przyjaźniach, w pracy, partnerstwie. Uwaga, ktoś kręci się wokół Ciebie, wokół Twojej energii, wokół Twojego domu, kto nie ma dobrych zamiarów. Ktoś z trudem chce zatruć Ci kawałek Twojej przestrzeni. Uwaga na wampiry energetyczne. Mają one silne działanie. Są to osoby nieżyczliwe, są to osoby często mające złe oko. Zapraszam do Arbitrum. Mamy agrafki, talizmany na wampiry ochronne. Uważajcie, kochani. Karta numer trzy. Myśląc o Tobie. Numer pięćdziesiąt pięć. Piątka zmiana. Piątka podróż. Ktoś o Tobie myśli. Ktoś wyśle Ci w niedługim czasie, do miesiąca czasu, wiadomość, zaproszenie na event, spotkanie, wyjazd, wesele, imprezę. Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że pomyślałeś o kimś i za chwilę zabrzmiał dźwięk telefonu, a po jego odebraniu okazało się, że rozmawiasz z tą osobą, o której myślałeś, myślałaś? Przyciągaj myślami osoby, które chcesz. Miej tylko dobre myśli, siej tylko dobre myśli. Jesteś w czyichś myślach bardzo częstym gościem. Gratulacje, jeżeli swędzi Cię lewe ucho, ktoś o Tobie myśli.